Jesteśmy na Kociwelce. Szósty bieg by się przydał. Witam wszystkich. Opony dzisiaj, wczoraj czy przedwczoraj zmieniłem sobie opony. A tak mówię, zmienię już. Najwyższa pora. Właściwie całe koła mam to. Pach, pach, po kolei. Klucz z Lidla. No i można jakoś tam sobie zrobić to. Ponagrywam trochę z trasy. A że jest, no szarówka jest taka chujówka, no to nie biorę tego obiektywu. E, wybieram ten obiektyw taki zwykły, on ma wtedy, on jest trochę jaśniejszy. To chyba widać nawet. Ostatnio nagrywałem w taką szarówkę obiektywem tym szerokim. On ma tam f dwa dwa albo dwa cztery nawet. No to już taka pikselioza, już ziarno widać wtedy przy tym świetle. A tu chyba tak w miarę, tylko może być problem z ostrzeniem, ale zobaczymy. Dobra, jaka tu jest prędkość dozwolona? Co tam tak mrugało na pomarańczowo i chłopaki jeżdżą bokiem? Czy to jeszcze za wcześnie? Dobra. A, to to. Jakieś auto się odpalało. Właściwie odpalało. Ktoś z pilota chyba włączył. Co się robi z pilota? Alarm się wyłącza, włącza. Właściwie to teraz wszystko razem, nie? Centralny zamek B M W X chyba cztery albo X sześć. No dobra. Niech tam lepiej ktoś powie, to tak się trochę przejmuje tą sytuacją w kraju, bo no ja staram się nie przejmować, ale tak trochę te ileś procent zawsze tam do siebie człowiek weźmie, nie? piętnaście. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie.
No, Ukraina chyba zaraz przestanie istnieć, albo jej część. Zaraz zrobią jakąś aneksję poprzez referendum, czy jak co tam było ostatnio. Cały świat gdzieś się przyglądał, ale ktoś mi mówił już, że ten, że Biden dał zielone światło Putinowi, ale to ja nie, nie wiem jak to, czy to jest prawda. Znaczy zielone światło, no może mu tam powiedział, że nie będzie tam za bardzo się wtrącał. Kurwa, jak to można sobie zajebać całe państwo? No może pół. No ale po połowie, no to Polska też po połowie była rozgarnięta. Yy, rozgarnięta, dobrze mówię? Rozgrabiona. Właśnie. Pierwszego września Niemcy, później chyba siedemnastego Ruscy na pół, ale to już i tak było postanowione. Tak to jest na tym świecie. Mrozy idą, proszę Państwa, także śniegi, mrozy, plucha. No nie jest za przyjemnie się położyć pod samochodem, robić coś na ziemi, jak ktoś nie ma gdzie. To wam powiem. Trochę lipa. Ja kiedyś na śniegu coś robiłem, ale to folię sobie pokładłem, położyłem się w jakiejś kurtce, w jakichś spodniach narciarskich. No i to, co tam coś tam zrobiłem. Ale w sumie to lepiej chyba się na tym śniegu robiło, jak na jakiejś takiej, wiecie, plucha, nie plucha, no to jest lipa wtedy. Tu po prawej mamy takie jakieś parkingi. Słynne takie zloty motocyklistów. Tirowcy mogą sobie tu odpocząć. Tam po drugiej stronie też jest. Czy już był? Jest. Albo był. Tylko pozasypywali, ja nie wiem jak tam teraz wjeżdżają. Dobra.
Na Szczecin w lewo, a na Świnoujście, Gdańsk w prawo. Jak ktoś na lotnisko wali, no to też w prawo. Goleniowskie. Droga piękna. I o dziwo nie poszła do remontu zaraz po wybudowaniu. Także tak jak na przykład A cztery. Przecież tam takie wały szły. Ktoś tam kiedyś opowiadał, czy słyszałem skądś, już nie pamiętam, czy w telewizji, ale zamiast na przykład, zamiast pójść, nie wiem, to trochę piachu, no to poszło trochę śniegu z piachem. No i później to się wszystko zapada, nie? Nie ma chuja, żeby to się nie zapadło. No tam były wały, no ale to u nas to normalne. Ktoś tam mówi, że wszędzie to normalne. No wszędzie w sumie wały walą, że mój znajomy mi opowiadał, do Niemiec pojechał, firmę jakąś ma taką budowlaną i instalację wodną mieli robić tą centralnego ogrzewania miedzianą. No, no to zrobili na alupeksie. Tylko to, co wystawało z, z tego, z podłogi, to było oczywiście miedziane. Skasowali za miedziane. Można? W sumie kto tam będzie do tego zaglądał? Nikt. Może następny remont będzie za trzydzieści lat. Już będzie sprzedana nieruchomość i nikt się nie będzie zastanawiał w ogóle. Tak to jest, ja wam powiem uczciwie, w tym kraju, czy w jakimkolwiek innym, to tak ciężko, nie? Ale tutaj, szczególnie w Polsce, no to jest te wałkowanie, to jest na porządku dziennym. Dlatego jak oddajesz samochód do mechanika, idziesz do dentysty, cokolwiek byś nie robił, zawsze masz takie kurwa wrażenie, czy cię przypadkiem nie wydymają. No ale to jest Polska. To jest normalna sprawa. O, pojedziemy sobie dzisiaj inną trasą taką, przez Dąbie. Nie wiem, czy jechałem kiedyś, czy nie, tą trasą. Zobaczymy. Co on mi tutaj tak mruga? Dopiero teraz to włączył. Albo przerwa jest na kablu i wiecie, nie? Trochę wody naszło. No ale co to, kurwa? Coś się dzieje chyba. A no bo normalnie to by jechał swoim pasem, nie?
Aha, może, może już będzie kogoś zawijał z autostrady, dlatego już włączył. Czy to jest S K jeszcze? S K chyba, S, S trzy. Dobra, przyjemnie się jedzie. Cieplutko. O, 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 właśnie, właśnie, właśnie. I się, patrzcie, się coś dzieje. Tu trzeba awaryjne dać. Dobra. Dałem awaryjne, tak wiecie, nad... Ale bardzo ładnie się zachował ten kierowca od tej yy, całej lawety, wiecie, profesjonalnie to zrobił. No ja też się dobrze zachowałem, bo ja nie widziałem, gdzie co jest, czy ten pojazd wystaje, czy nie wystaje. Można było jechać dalej prawym pasem, nie? No ale widzicie. Dobra, Dąbie Wielgowo, tutaj skręcamy. I ten kierowca z tyłu też widzę tym Mercedesem, bo normalnie... O, ta jakaś kurwa pierdolona. Ale przejechał koło mnie jebany, ale to Audi, to są kurwy jebany. Zaraz po Mercedesie. Proszę państwa. To tak przejechał, nie wiem, z trzydzieści centymetrów. Chuj mu w dupę. Wieśniakowi jebanemu. Właśnie, to to jest, to jest ta nasza pierdolona kultura. Tu jest stop, no to się zatrzymuje, jakby nie było. Dobra, wypierdalać. No jedźcie, kurwa, mać. Dobra, jadę. A co to? Kto to już? Ten sprzedał? Nie. Koleżka taką właśnie cabrio w tym B M-ką. Znajomy taki właściwie. Już myślałem, może sprzedał, już ktoś zarejestrował sobie, nie? Tylko chociaż kurwa w tych czasach to to trochę przejebane z tą rejestracją. Dobra, jedziemy, nie pierdolimy. Co my tu mamy? Mostek. O, to chyba ta płonia albo odnoga jej jakaś, nie, nie zdążyłem przeczytać. No wypierdalaj chuju na swój kurwa ten. Jak mnie wkurwiają ci od tych ciężarówek, to są takie kurwy pierdolone. Patrz tutaj, bo to zaraz będzie wesoło. I w Dąbiu się wyjeżdża gdzieś tam. Nie trzeba jechać tam do ronda, widzicie jaka ładna droga. Także tu jest ten skrót, który dosyć część, często teraz właśnie jest używany. No, fajna droga. Podoba mi się tutaj.
Ostatnio trochę YouTube'a sobie oglądam, jak mam chwilę czasu. I taki kanał jakiś tam, warsztat, jak, jakaś tam część druga jest. Gościu y, tam opowiada historię o różnych tam swoich klientach byłych. Kurwa, jacy ludzie są. Ja to wiem, to wszystko wiem dokładnie. Obszar zabudowany, pięćdziesiąt na godzinę. Wypada troszkę zwolnić. Troszkę, no z dziewięćdziesięciu na przykład wypada zwolnić na pięćdziesiąt, nawet pięćdziesiąt pięć. To już jest lepiej. Dobra, jak ja mam tu jechać? Czy tu w lewo miało być, czy... No już nie pamiętam. Chyba było w lewo, ale dobra, jadę tak. Też mniej więcej chyba dojadę. No i ten gościu nagrywa właśnie o tych swoich klientach. Komuś tam w sobotę chciał pomóc, wiecie. Z rodziną jakiś gościu prosi go, prosi. Skrzynia się posypała, załatwił w sobotę, załatwił skrzynię. I to naprawdę gościu, ja, ja to wyczuwam od razu, że to jest uczciwy, uczciwy mechanik. I opowiada. No i wszystko ten mu w dupę wchodzi, nie? Możecie sobie znaleźć. Kurde, zapomniałem, warsztat jakiś tam, on, on będzie grubo stał, tylko na razie się rozkręca, nie? Już tam ileś ma, dwa tysiące czy ileś tych subów. No i ten temu chujowi chciał pomóc, nie? Bo on z rodzinką, kurwa, coś tam, już nie pamiętam. Opel Meriva chyba. No. No i jest w tym kanale i mówi tam, jednej śruby chyba tam była urwana. Jedna śruba. Proszę państwa. I on mówi temu, temu gościowi, że jedna śruba jest urwana, ale to tam trzeba się z tym jebać, nagwintować wy tego, nie? Kurwa, nie widziałem tego kierunku. Pierdolony. Bym już pojechał. No jedźcie, kurwa, mędy jebane. No i opowiedział mu tam y, tą historię o tej śrubce, nie? Nie, nie, no to jak to ma być? Co pan? Ten kurwa stoi, nie wiem po co. No może dostał zawału, jak zobaczył ceny paliw. O, jeszcze o cenach paliw pogadamy. No i, i ten to nie może tak być, niech mi pan tego, coś tam, coś tam, bo pana znajdą, coś tam zaczął takie tego, nie? Ten wyszedł z tego kanału, <laughs> kurwa, i mówi, ty na moim terenie jesteś, ty uważaj, żeby ciebie, kurwa, nie znaleźli. Nie no, tam pojechał z nim ostro, nie? No to ten się zrobił taki malutki, mówi. Ale jakie to kurwy pierdolone, nie? Ludzie. Pomagasz takiej kurwie i jeszcze, przecież on by tego nie robił, kurwa. Pewnie miał tam jakiś grosz, także nawet nie musiał tego robić. No i słuchajcie dalej.
I, i właśnie opowiadał, jak to się pomaga właśnie ludziom, nie? I co tym kurwa mrugasz? Aha, no tego, no to wiadomo. Także opowiedział historię. Ja mówię, ja pierdolę. Ja też coś tam kiedyś działałem, no to wiem dokładnie, ale to powiem wam, szkoda mi tego kurwa mechanika naprawdę, bo, bo, bo wiecie, już takich ludzi nie będzie, kurwa, będą korporacje, zostaną, typu kurwa szesnaście stanowisk i tam kurwa tam jest pizda, no. Tam będą jebać was ostro sceną, a tam co chwila, ja wiem, bo tam co chwila ktoś nowy przychodzi, kurwa. Tegoś nie dokręci, tegoś, chuja tamtego, bo wiedzą, że to wasza wina. A ja jestem w dalszym ciągu, mówię, że takie małe warsztaciki, to oczywiście jak są uczciwe, tak, bo są też, kurwa, yy, mechanicy chuje, no to wiecie, no to tego nie można, nie? Ale, ale wiecie, w mechanice to jest często tak, że jest taki problem, jak macie gdzieś w samochodzie, nie można go tak zdiagnozować, że to jest dokładnie to i chuj. Naprawdę. Te komputery, kurwa, często pokazują coś innego. Na przykład ta część jest zepsuta, ale druga już musi nadrabiać, bo tamta jest zepsuta, nie? I pokaże, że, że ta, co nadrabia, jest uszkodzona. Także jest naprawdę od chuja tego. To nie ma tak, że zobacz, nawet ja w te czwórce szukam, czasami mi źle zapala. Kurwa, wymieniłem już tyle rzeczy, że się w głowie nie mieści, a tak naprawdę jeszcze może czytałem na forum, yy, niektórzy mówią, że wymienili komputer z immobilizerem, bo wiadomo, nie, że później nie odpali. E, I, I że to w komputerze gdzieś była przyczyna. A na w tym, gdzie steruje, powiedzmy, komputer silnika, nie? Także tak jest. I naprawdę wymieniam, ale się cieszę, bo wiecie, no to nie są jakieś tam super drogie rzeczy. Pompa stówkę. W ogóle, kurwa, jeszcze to kable trzeba też wymienić, bo przecież nie pamiętam, kiedy wymieniałem te kable. Pamiętam właśnie z kilka lat temu, z pięć, ale one już mogły dostać wilgoci i, i tego. I ta iskra na początku też nie przeskakuje tak jak trzeba. A jak się dotknie y, takim na przykład stroboskopem, no to na kablu może być, ale dalej nie pójdzie, nie? Także jest od zajebania. Nawet kiedyś oglądałem taki Rafi, co robił temu Odynowi. To mówi, że nawet ten nalot na kablach w tych fajkach, taki biały, powoduje to, że, że nieraz gdzieś tam po tym nalocie iskra ucieka. Także nieraz są takie rzeczy, że nie powiedzielibyście, że to jest to. Naprawdę. No i co tam jeszcze opowiadał? Aha, jakąś babę jeszcze scholował, zadzwonili tego, do góry gdzieś tam. O, i, i ten Swifta jakiegoś, ten dwa pięć chyba rok, coś w tym stylu. No i mówi, że zajrzy dzisiaj albo na następny dzień. Dzwoni wieczorem, no i co, zajrzał pan? Nie. No i jak to? Ale to tak nie może być, od razu z ryjem, kurwa. A zaholował chyba za darmo nawet. Szmacis nie policzył nic, nie? Ja też tak miałem przecież, kurwa, dawien dawno temu.
No, czasami nawet pomagałem na ulicy, wiecie, kurwa, zmęczony, tu jakieś akumulatory, komuś, kurwa, ani dziękuję ci nikt nie powiedział. Nieraz pojechał w pizdu, nieraz jest tak, że pomożecie, to pójdzie, kupi wam dwa piwa, ale wiecie, ja nie chcę, żeby zarobić, tak, pomóc komuś, ale ta wdzięczność, kurwa, nawet możecie nie mieć pieniędzy czy coś, weźcie, kurwa, numer telefonu, wie pan co, ja do pana zadzwonię i, i tego, chciałbym panu podziękować, czy coś przynieść, teraz nie mogę, nie? Ale zrobić to, nie to, że tak popierdolić, bo jest pełno Polaczków takich kurew, że tego, nie? Ale to tak jak piesek dostanie cukierka, czy, czy zawsze się cieszy, że, że tego, nie? A, a tutaj właśnie jest tak, że pomożesz komuś nawet, kurwa, dzie- dziękuję nie usłyszysz. To ja się nie dziwię, że, że ludzie są takimi kurwami czasami, że, bo to wy wychowujecie innych. No ale wiadomo, że to cały szereg e, składa się na to czynników, tak? Z całego życia, z poprzedniego życia, bo niektórzy dlaczego są tacy, jakaś babcia była nerwowa, bo miała kurwa wojnę. Babcia moja miała wojnę, yy, poszła, nie było żarcia, to jakaś tam pani w majątku dała dwa worki owsa czy czegoś, już nie pamiętam. I moja babcia przez zimę na przykład yy, pomagała gdzieś tam. Takie były kurwa czasy. Nie tak jak teraz, proszę państwa, że idzie do Lidla. Nie, jakie orzeszki solone, nie, te są niedobre, weź takie, srakie, owakie, kurwa, jakieś ciasteczka teraz takie yy, z makaronu czy coś niby, wiecie, takie kolorowe, nie? Kurwa, wpierdalają. Nie, nie ma. Nie było. Kurwa, ludzie nie mieli co wpierdalać. Tak jest. I może jeszcze te czasy przyjdą, proszę państwa, bo się wszystko na to zapowiada. I już nie będzie tak. Ludzie znowu zrobią się, kurwa, normalni. Jeden drugiemu, kurwa, będzie pomagał, a nie będzie. Zobacz, Helena, ta kurwa znowu samochód kupiła. Ludzie będą się cieszyli, że żyją. Że po dwóch latach na przykład znaleźli swoich znajomych. Nie wiem, jakby była wojna, czy ten internet pierdolnie, no to łatwiej znaleźć, jak on będzie. Ale kiedyś nie było, kurwa. Jeździli, całą Europę musieli przejechać w wagonach, bydlęcych, kurwa, wagonach, narąbać drewna, tak jak mi babcia opowiadała, właśnie teraz mi się przypomniało, ale kiedyś tą historię opowiadałem, jak jakiś zjeb, kurwa, jechał w pociągu i zaczął tam wisiować. No dobra, no chyba, że zrobię dwa odcinki z tego, co? Zobaczymy. No teraz się dopiero nakręciłem na opowiadanie. Na początku było tak spokojnie. No fajne to jest, jednak uzależnia. Tam właśnie gościu powiedział, że to uzależnia. Tak, uzależnia. Ostatnio tu na C P N zjechałem. Świeciło się, ale kurwa nie były czynne. I te chuje workami ponakładali po jakąś taśmą, kurwa z daleka tego nie widziałem. Jakby się nie świeciła reklama, to bym nie jechał. Także nie wiem, co to było, moja, czy, czy jaka tam kurwa ta stacja pierdolona.
A ten co Audi zapierdala prawym pasem, jakiś dziwny widok. No właśnie, skręca. Dobra, to chyba na tyle by było dzisiaj. Tak sobie zastanawiam się, może coś jeszcze by tu wyszły jakieś fajne smaczki dzisiaj podczas nagrywania. A zobaczymy, może, może się coś nagra jeszcze. Te wszystkie takie kurwa idealne. Przyjdź. Co to było? Przyjdzie wojna, rozpierdolą wszystko, przyjdzie wojna. Maja, <laughs> wojna. Wojna, rozpierdolą. Także będziemy mieli rozpierduchę, nawet kurwa nie poznamy swoich ulic, bo tak było kiedyś. Ci co przeżyli wojnę albo na przykład jakieś tam e, ogląda się e, wojenne, jakieś historyczne takie programy czy filmy, no to oni mówią, wszystko było tak rozpierdolone, że nawet człowiek nie poznawał ulicy, że to jest jego ulica. Wyobrażacie sobie? Tak, domyślają się gdzieś, kurwa, tam na przykład jakaś katedra.